Witam kochani, witam do kolejnego czytania Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na czas od dziewiętnastego do dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, bo tacy zawsze są, proszę zasubskrybuj i zrób jakiś y, komentarz. Bardzo proszę, zapraszam, żeby podzielić się z nami wszystkimi, co odczuwasz, co jest dla Ciebie istotne i oczywiście o to proszę wszystkich innych, jak zwykle. Ale ta ilustracja i ta wiadomość jest tylko dla Twojej duszy. Okay? Resztę będę tłumaczyć, co dla nas wszystkich, ale to jest tylko dla Ciebie. Co Ty odczuwasz? Jaką czujesz, że jest wiadomością dla Twojego serca i duszy. Okay? No bardzo ciekawy tydzień, bo w tym tygodniu, kochani, mamy już Mars w znaku wagi, dwudziestego w Stanach, dwudziestego pierwszego w Europie, pełnia księżyca w rybach, totalna magia. Zbieramy plony, no to właśnie taki księżyc plonów. A więc sny, znaki, symbole, uczucia, przeczucia, cała ta wiedza duchowa teraz tutaj w grę wchodzi, bo intuicja będzie oddziaływała bardzo silnie. No a później zaraz dwudziestego drugiego mamy Słońce, które wchodzi w znak wagi. Znowu znak powietrza, bo waga to znak powietrza, ale także potrzeba harmonii, dyplomacji. A że to jest tak, że tego dwudziestego drugiego pierwszy dzień jesieni, a więc zaczyna się nowa pora roku. Dzień i noc w balansie, czyli światło i ciemność, jak waga, dwie szale. Więc przez kolejne cztery tygodnie będzie łatwiej o harmonię, balans, dyplomację, rozmowy, nawet flirtowanie. A że dwudziestego siódmego Merkury zacznie się cofać w wadze, więc mamy jeszcze więcej <laughs> znaku powietrza. A powietrze to myślenie, analizowanie, poszukiwanie informacji, dopytywanie się, dowiadywanie. Świetny czas też na naukę, no i związki będą tutaj też na pewno podkreślone, bo waga to najbliższe relacje <clears throat> miłosne, partnerskie i tak dalej. Tu chciał być ten mój kwiatek, nawet nie wiem jak się nazywa, ale bardzo chciał wystąpić, więc jest, może dla kogoś to coś oznacza. A więc sami widzicie dwie różne zupełnie energie. Taka I no właśnie, jak znak powietrzny, cały krzyk w głowie, więc co mnie pierwsze przyszło na myśl, to uważaj, o czym myślisz. Bo o czym myślisz, to właśnie kreujesz w tym momencie swoją rzeczywistość. A więc niech to będą myśli pozytywne, oczekiwania jak najlepsze, optymizm w stu procentach, kochani. No i zobaczmy, co teraz z tych wiadomości, które ja będę tłumaczyła. To odstawię tutaj te krzyczące, e, rozkrzyczane głowy w głowie. <laughs> I przejdźmy do tych, które ja już będę tłumaczyć. A więc pierwsza to jest wina. No właśnie, więc może dlatego taka rozkrzyczana ta głowa tutaj, no bo jest wina. Naprawdę to jest niedobra sprawa. Kiedy nie uwalniamy się od poczucia winy. Nikt nie jest perfekt. My wszyscy popełniamy błędy, a te błędy, jak wiecie, nazywam lekcjami życiowymi. Jest proste i oczywiste. My wszyscy jakąś gafę palniemy, powiemy coś nie tak, zrobimy coś nie tak. Cóż wypada zrobić? Przeprosić, jeśli się da. A, a jeśli nie, przeprosić w duszy, w sercu, kogoś, siebie i uwolnić się od tej energii. Dlatego, że to nie ma, nie czyni nic dobrego, poczucie winy. Człowiek nie czuje się pewny, nie wierzy w siebie, czuje się trochę może zastraszony. To nie jest dobra energia dla nikogo. Tylko blokuje miłość do siebie samej samego i blokuje drogę do szczęścia. Okay? Więc jak najszybciej się tego, kochani, pozbyć. Jak mówię, ktoś gdzie się da, przeprosić. Gdzie się nie da, też przeprosić. Kogoś, siebie, uwolnić się od energii. Okay? Następna wiadomość, patrzcie jaka piękna, mm, dwa słoneczniki. Czyli jednym słowem obejmuję i kocham całe moje życie. Mm. A więc o czym mówi ta wiadomość? Wszyscy mamy w sobie to, co jest super, idealne nieomalże. <laughs> I to, co jest mniej idealne. I trzeba to zrozumieć. I nie pod dywanik chować to, co mniej idealne, tylko przed samą, samym sobą.
Bo tu o to chodzi. Przyznać się, może nawet zrobić listę. To są, gdzie jestem naprawdę super. To, gdzie jestem średniaczka, średniakiem. I to, co mm, nie jest takie dobre, nad czym powinnam, powinienem pracować. Ok? Więc kiedy wywleczesz wszystko spod tego dywanika, kiedy przyznasz się do tego wielkiego słonia na środku pokoju, wiesz, czym masz do czynienia. Nie przed innymi, przed sobą. To jest właśnie droga duchowa. Widzieć w sobie najlepsze światło eh, i to nie najlepsze, może ciemność. A ciemność, kiedy rzuci się na to światło, nagle już nie jest ciemnością. A więc uczyć się, poznawać na temat siebie, na temat swojego powołania, na temat tego, kim się naprawdę jest, co się powinno robić, jaka jest misja życiowa. Zapraszam do osobistego, prywatnego czytania, co twoja dusza chce, żebyś byś wiedział, wiedziała z kartami duszy. Naprawdę jest świetny. Także ten pakiet o, o karmie, tam też jest czytanie z kart duszy zawarte, jest naprawdę wspaniałe. Więc jeżeli masz złość w sobie i widzisz, bo gdzieś tam ktoś ci coś powie i jakby nacisnął guzik, od razu wpadasz w złość. Przyjrzyj się temu, bo jest przyczyna. Może jesteś rozgoryczona, może się czegoś boisz. Wreszcie wyprowadź to na światło. Okej. To jest to, co powoduje złość. W takich momentach czuję się zupełnie zgorzkniała, niepewny i tak dalej. A więc kochaj w sobie wszystko, co masz, bo już wiesz, nad czym trzeba pracować. To jest droga spirytualistyczna, kochani. Tak to już jest. Ale jeżeli nie wiesz, co to jest, nie wiesz, nad czym masz pracować. Mistrz Tybetu. Hmm. Ta wiadomość mówi, bądź mistrzem, którego sam, sama szukasz. Jesteś istotą boską, mówi ta wiadomość. Pochodzisz od Boga, wrócisz do Boga. Boga masz w sobie. A więc jako istota boska potrzebujesz zrozumieć, że znowu leżą te odpowiedzi w tobie samym, samej. To, czego szukasz, jest w tobie. Cały wszechświat jest w tobie. Masz niesamowitą moc kreowania, zmiany, transformacji. Żeby nie wiem, jak to było trudne i czasami bolesne. A więc zamiast oczekiwać odpowiedzi od kogoś innego, Posłuż się intuicją, posłuż się wiedzą wewnętrzną i dojdź do tego, co zmienić. Po to mamy dary i talenty, po to mamy super połączenie z wyższą świadomością za pomocą naszej intuicji, wiadomości, które są podawane we snach, znaki przysyłane. Nagle widzisz symbol, nagle piórko, nagle monetę znajdujesz. Cały czas otrzymujesz wiadomości, że masz pomoc, o którą potrzebujesz poprosić i z góry podziękować. I mam nadzieję, że to wszystko, co mówię, nie jest ci obce. Jeżeli słuchasz mojego kanału, to już do tej pory rozumiesz, co mówię. Następna wiadomość, no właśnie, patrzcie, wszystko idzie pod tą samą nutę. Ja myślę, że to jest związane właśnie i z Marsem w wadze, i teraz będzie Słońce w wadze, i Merkury będzie się cofał w wadze. Ta niepewność. Zrobić, nie zrobić. Czy mam się bać, czy nie mam. A jak zrobię krok do przodu, to czy na pewno zrobię dobrze, to ja pomyślę jeszcze raz. To na pewno jest z tą energią powietrza związane, tak czuję mocno. A więc pozbyć się strachu. No, strach to jest twoje ego przemawia i mówi ci, hmm, nie bądź pewna, nie ufaj, na pewno sobie nie poradzisz, co ty tam kombinujesz, tak, nowy biznesu ci się zachciewa, wejść w jakiś związek, na pewno to nie wypali, bój się. <laughs> No właśnie, to jest ego. Nie chcę, żebyś widział, widziała wielki obraz, tylko ten malutki. Prawda jest taka, że rzeczy zaczną się zmieniać, kiedy wreszcie weźmiesz odpowiedzialność, przyjmiesz odpowiedzialność za kreowanie swojej własnej rzeczywistości, swego własnego życia. A więc żyj tu i teraz, nie przejmuj się, było co było, co będzie, to będzie to, co kreujesz w tym momencie, tu i teraz. Od tego zależy twoja przyszłość. W każdej chwili możesz to zmienić i będzie inna. A więc co kreujesz w tym momencie? Oddychaj głęboko, oddychaj powoli, ok? I zastanów się, dlaczego się boisz czegoś? Dlaczego kierujesz się strachem? Co ci to dobrego daje, oprócz stresu?
Myśl tylko o tym, co przyniesie ci szczęście, co cię raduje, co jest twoją pasją, co jest twoją miłością. Rób to, myśl o tym, kreuj to, bo to jest właśnie magia, kreowanie magii. A pełnia księżyca w rybach, zapewniam wam, <laughs> zapewniam was, że to jest stuprocentowa magia. I nie przejmuj się, jak to się stanie. Detale, szczegóły. Już siła wyższa wie o wiele lepiej, twoja wyższa świadomość wie o wiele lepiej, jak to wykreować. Otwórz się tylko na otrzymywanie tego, czego naprawdę pragniesz. Nie tego, czego się obawiasz, bo to też otrzymasz. Tylko koncentruj się nad tym, czego pragniesz, co jest dla ciebie dobre, jak widzisz siebie w tej cudownej, nowej rzeczywistości, co chcesz zmienić. Wizualizacja jest naprawdę bardzo, bardzo silna i naprawdę działa. No i mamy, może dla kogoś jeszcze powiem, szóstka jest ważna, ex, o, może być naprawdę ex ktoś z przeszłości i dwadzieścia pięć numer. Teraz ta wiadomość wyszła do góry nogami. Ja ją postawię prosto, żeby, to są karty jogi, jest wata, żeby widzieć o wiele lepiej, o co tu chodzi. No, piękny, turkusowy kolor, potrzeba klarowności. No, a wata już była, przychodziła od czasu do czasu. Wata odpowiada za przenoszenie energii i impulsy nerwowe. Nerwowe, właśnie. Hmm. Tak, co w tej naszej głowie. I um, jest y, powietrzem. Wyobraźcie sobie, że reprezentuje powietrze. Kreatywność, wyobraźnię i to, co nieprzewidywalne. I mówi, że do góry nogami, że jeżeli jest za dużo wiatru, czyli powietrze, tak? Za dużo wiatru, to powstaje tornado. A więc te wszystkie idee, pomysły, które masz w głowie, ok? Które masz w głowie, jeżeli nie są zakotwiczone, Tylko to wszystko gdzieś tam lata ci w głowie i po głowie chodzi i to tak, to nie, a może trzeba się bać, a może czy to wyjdzie w ogóle. No to właśnie stajemy się niezbalansowani, kierujemy się strachem, jesteśmy nerwowi, poddenerwowani, nieugruntowani. Więc w związku z tym potrzebujesz kontaktu bliższego z ziemią. Przyjrzeć się fizycznemu ciału i swojej podstawowej, korzennej czakrze. Ta numer jeden, ta piękna, piękna czerwień. Nawet możesz sobie sprawić, a jak nie, to namalować. Coś pięknego, czerwonego, czerwona poduszeczka, czerwony obrazek, ale to ta piękna czerwień, czerwony ręczniczek. Także jeść warzywa, te z ziemi, okay, jak na przykład marchewka. Spacerować boso po ziemi, po trawie, po piachu. Medytować i wyobrażać sobie, że tę energię wchłaniasz w siebie, ziemską energię. Ściskać drzewa, zapuszczać korzenie razem z drzewami. To jest to, co ja lubię robić. I pomalutku. Nie za dużo myśli naraz. Zapisuj sobie, jeżeli myślisz, że masz dobry pomysł, ideę, to zawsze pomaga. Żeby nie starać się, ojej, zapomniałam. Oj, muszę sobie przypomnieć, o czym myślałem. Wpadłam na jakiś super pomysł, miałem świetny sen, ale niezapisane, potem właśnie robi się bałagan. A więc zawsze jest więcej czasu na wszystko, kiedy człowiek jest jednak zorganizowany. Więc żeby właśnie tak to nie wyglądało, intuicja mówi tak, ego mówi nie, ten mówi tak, tamten mówi inaczej. Oj, zapomniałem już, o czym myślałem, oj, zapomniałam, wiem, że we śnie miałam super pomysł. No więc zbalansować się, kochani, ok? Zbalansować się, żeby łatwiej kreować, żeby wyobraźnia, która w pełni księżyca oczywiście w rybach będzie super działała i nagle może coś przyjść. No, a więc zwracajmy uwagę na oddychanie, na mowę, na cyrkulację Puls serca, trawienie, czym się odżywiamy, harmonia. Harmonia w nas, harmonia wokół nas. Kochani, dużo buziaczków, uścisków, wspaniałej pełni księżyca, wspaniałego początku nowej pory roku jesieni i magicznych możliwości. Pa!